Hej wszystkim, z tej strony Hundejan. No i jest to mój pierwszy film na moim kanale. Pod moim pierwszym filmem chciałbym, żebyście wbili 50 łapek w górę. Będzie kolejny odcinek. Znaczy no, będą codziennie odcinki, będą wrzucone o 20. Ale no, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć, co się będzie znajdywało. Dobra, nie wiem, jak to się wymawia, ale chyba wiecie, o co chodzi. Będę Wam wymieniał, co będzie się znajdywało na moim kanale. No to tak. Na pewno będzie Minecraft, na pewno będzie Roblox, na pewno będzie Brawl Stars, na pewno w lato będę wrzucał filmy, jak na działce na przykład ślizgam się na takim ślizgaczu. No i będę na przykład nagrywał, jak gram w piłkę, będę nagrywał, jak no gram na przykład. O, tutaj mam odpalonego właśnie laptopa. O. No i znaczy no, to nie jest komputer, no bo jeszcze mnie nie stać na komputer, tylko mam laptopa. Tylko tak z daleka wam pokażę. Może z daleka będzie lepiej. Może teraz widać, że to jest laptop. Nie, bo to nie jest komputer, to jest właśnie laptop. No i drugi odcinek będzie z grania w Minecraft. No i zapomniałam, Boże, zapomniałam o jednej rzeczy, dobra. Powiem wam to teraz. To jest druga najważniejsza rzecz. Musicie zejść tam na dół i kliknąć czerwony przycisk subskrybuj, żeby był szary, bo na razie jest czerwony, no i nie ma przy nim dzwoneczka, no i jest smutno, bo on nie ma przyjaciela. Jest czerwony, no i zmienia się na szary i później kliknijcie dzwoneczek, który przy nim jest, no i wtedy już są razem szczęśliwi. No i wtedy jest też dla mnie lepiej. No i pierwsza rzecz najważniejsza. Idźcie tam na dół, kliknijcie mój kanał, następnie tutaj, o, tutaj.
W prawym górnym rogu kliknijcie taką lunetę, jakby co mają detektywi. No i tam jest wyszukiwarka, no i sobie wpiszcie Palion, zasubskrybujcie ten kanał właśnie, tak samo jak mój. Później Palion Games, tak samo go zasubskrybujcie. I później Palion Games Plus, też go zasubskrybujcie. I oczywiście mnie też zasubskrybujcie. I polecam Paliona. Polecam, po prostu bardzo lubię Paliona. A, no i wiecie, co było dla mnie najlepsze? Tak z miesiąc temu, jak Palion wrzucił nutę, no to ja napisałem, że już jego nutę wysłuchałem 5, 3 czy tam 5 razy, nie? No i tak. No i on mi odpisał, napisał, tak napisał, chyba tak z pamięci powiem, no to chyba coś takiego. Wolf, mój kumpel, mój brat czy tam kumpel zakłada kanał, jeszcze nie nagrywa, ale będą tam odcinki ze mną. No i mogę być pierwszym subskrybującym, no i mogę coś tam zgarnąć. Ale no, szczególnie no to chodziło o to, że jego brat czy tam kumpel zakłada kanał. Tak o to chodziło. No to już chyba będę kończył na dziś. Prób łapkowy, pamiętajcie. Prób łapkowy to był 50 łapek w górę. No i do widzenia. Cześć.